Zadanie 34. Ze zbioru pięciu liczb −5, −4, 1, 2 i 3 losujemy kolejno ze zwracaniem dwa razy po jednej liczbie. Zdarzenie A polega na wylosowaniu dwóch liczb, których iloczyn jest ujemny. Oblicz prawdopodobieństwo zdarzenia A. No i musimy w pierwszym kroku ustalić liczbę wszystkich możliwych zdarzeń elementarnych. I wiemy, że losujemy ze zbioru 5 liczb, a losowanie jest ze zwracaniem, czyli można wylosować dwa razy tę samą liczbę. To oznacza, że zgodnie, czy na podstawie reguły mnożenia możemy wylosować, czy możemy mieć w sumie 5 razy 5, czyli 25 możliwych wszystkich zdarzeń, wszystkich, także tych, które są zgodne z założeniem podanym w zadaniu, jak również te, które nie są zgodne z założeniem podanym w zadaniu, czyli takich, których iloczyn jest ujemny oraz takich, których iloczyn jest dodatni. Przypomnijmy sobie, że iloczyn to jest wynik mnożenia. I teraz w drugim kroku musimy ustalić liczbę wszystkich zdarzeń sprzyjających, czyli wypiszemy sobie wszystkie pary wylosowanych liczb, w których to uzyskamy zawsze iloczyn mniejszy od zera, czyli ujemny. I będzie to na pewno −5 i 1, będzie to −4 i 1, będzie to 1 oraz −5 oraz 1 i −4. Tutaj mamy wszystkie kombinacje z jedynką. Popatrzmy teraz, jakie mamy kombinacje z dwójką. Musimy wylosować −5 i 2 oraz −4 i 2, jak również odwrotnie 2 i −5 oraz 2 i −4. Teraz wybierzemy sobie wszystkie kombinacje z trójką i będzie to −5 i 3, −4 i 3, jak również 3 oraz −5 i ostatnia para to jest 3 i −4. Oznacza to, że mamy tutaj 12 takich par, czyli 12 par spełnia warunek zadania, czyli 12 takich par, czy iloczyn ich liczb da w rezultacie wynik mniejszy od zera. To znaczy, że liczba zdarzeń sprzyjających jest równa 12. I w trzecim kroku, tutaj sobie może wypiszmy, że to był pierwszy krok, to był drugi. I w trzecim kroku musimy wyznaczyć szukane prawdopodobieństwo. W tym celu musimy skorzystać z klasycznej definicji rachunku prawdopodobieństwa. I ta klasyczna definicja rachunku prawdopodobieństwa opisana jest takim wzorem, czyli musimy po prostu teraz podstawić tylko do wzoru. W rezultacie uzyskujemy tutaj 12 25. No i uzyskaliśmy taki ułamek, z którym już dalej nic nie możemy zrobić, czyli nie możemy go w żaden sposób skrócić. Oznacza to, że właśnie tutaj już uzyskaliśmy na tej podstawie Ostateczną odpowiedź zapiszemy sobie, że szukane prawdopodobieństwo wynosi 12 25.